Objaśnienie funkcji, jak uruchomić rębak Skorpion sto dwadzieścia S S D na silniku Hatza. Na razie może podstawowe funkcje. Otwieranie komory tnącej na zabezpieczeniach. Pociągamy do siebie rączki jedną, drugą. Beznarzędziowo jesteśmy w stanie otworzyć. E, aby zmienić noże lub wyczyścić. Tutaj mamy luzowanie i obracanie komina. Luzujemy, obracamy jak chcemy. Tu mamy docisk hydrauliczny wałków. Dźwignia wciąganie, wyciąganie. Do siebie wciąga, od siebie wyciąga. Wciąganie, wyciąganie. Tu mamy dźwignię podnoszenia wałka hydraulicznego do góry. Podnoszenie, docisk ewentualnie. Paliwo, ropa. Zalewamy. No to, to widać na silniku Hatz. Aby odpalić, uruchomić, dodajemy jedynie obrotów gazu, mniej więcej do tego przetłoczenia, co tu jest. E, I odpalamy z kluczyka, czyli zapłon uruchamiamy. Teraz e, uruchamiamy wciskając. Pamiętać jedną zasadę, że nie jest to włącznik mechaniczny, tylko elektryczny, elektroniczny. To elektronika załącza uruchamianie, czyli jeżeli powiedzmy nie uruchomimy za pierwszym razem, zasymulujmy, no za krótko nawet rozrusznik nie zadziałał. O, tak, wciśniemy drugi raz, to nie zadziała. Trzeba cofnąć, uruchomić jeszcze raz i odpalić. Do podnoszenia wałku. Jeżeli gasimy, zapłon.